Siemano, z tej strony Arti, dzisiaj maksujemy sobie kolejną postać na 11 poziom mocy. Jak widzicie, właśnie wbiłem sobie Leona na 1000 puch, więc fajnie. I teraz bierzemy sobie poziom mocy i kolejną postać sobie tutaj ulepszymy na 11 poziom mocy. Kogo? Czy to będzie Gale? Przemyślimy to, myślę, że Rico mógłby być tutaj dobrym wyborem. Ewentualnie Tara i Barley. Gina bym nie maksował z przyczyn pod rankedy, że on już jest tak samo Ems i kto? No Leona to już mam. Czy mamy tutaj hiperkę? No nie mamy. I tutaj kurczę bym się zastanowił trochę. Do Penny jest hiperka. No to myślę, że weźmiemy się za tą Penny. Sobie pokupujemy tutaj wszystko, bo ta hiperka z tym nowym zadymiarzem jest OP. Dlatego też przekonuje mnie to i to bardzo. I pum. Ostateczny upgrade. 11 moc. Oczywiście tutaj mamy ten gadżet. Wyposażenie, no to weźmy sobie tarczę. Zakupmy sobie również moc pupila. Ok, i przede wszystkim <laughs> rozważałbym obydwa gadżety, ale na który się finalnie zdecyduję. Czy ten, czy ten? Nie no, raczej ten. Nie widziałem, żeby ktoś w ogóle użył tego gadżetu, więc lotuje ten. No i elegancko. Ogólnie tamtego OG skina poszło 10-12 tysięcy monet na ulepszenie tej postaci. I to jest kolejna postać ulepszona do kolekcji. Więc fajnie, fajnie. Fajna ta hiperka, przyda się.
No więc tak się prezentuje jakieś skinki. No mało tutaj jest do Penny. No więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.